Gotuje.
Witamy w kulinarnym kąciku Adama Lata. Haha, mamy święta i gotuję otóż tak.
Gdzie? Co nam dziś Adam ugotuje?
Właśnie kraszę i groch z marchewą. Tak. Palcem lizać.
Mniam, mniam.
Tu jest pod ogrodnie, Miłoszu, ciepła ławka, jest mięcho z kiełbachą, a się odgrzewa.
Nie, nie. A, daj mi. I sosikiem.
Bo odgrzewanym dla kolegów najlepsze.
Sosik. <laughs>
Lepszych nie znajdziesz.
Co nam, Adaś, jeszcze dziś przygotujesz? Słyszałem, że bardzo dobrze przygotowujesz talerze dobrze przygotowujesz <laughs> na stole.
Wódkę. Talerzem najświetniej. Jestem świętny.
Mniam, mniam.
Ale delicious. Dobra, kończę.
<laughs> O.
Dobra, chodź po talerze.
I tak kończymy nasz kącik kulinarny. Żegna.
Było pyszne, skorzystanie z naszego przepisu.
A pa, wszystko znajdziecie na naszej stronie.
Pa. Mua.
Mua.
<laughs>